Siemaneczko, witajcie w kolejnym odcinku ze Sowietów, z Workers Resources Soviet Republic, z naszej wielkiej Polski, którą rozbudowujemy powolutku. No i tak, dzisiaj, tak jak pewnie po tytule wiecie, <laughs> rozbudowa Łodzi, taki mam zamiar. Dobrze mi pisaliście z komentarzami, no mogłem rzeczywiście zrobić drogi z automatycznie tramwajami, ale tak się zastanawiam i w sumie dobrze też tak zrobiłem, bo skolidowałoby to ruch nasz tutaj. Tak myślę. Ale na spokojnie, no w razie co wiemy, że taka opcja jest, dobrze przypomnieliście. Cieszy mnie to. No i dzisiaj zajmiemy się, mam nadzieję, że budynkami pierwszymi tutaj. Jakoś to postaram się ładnie sklecić, że tak powiem. Tutaj w dole zrobimy bardziej te zakłady włókiennicze, coś takiego. Zobaczymy zresztą, jak to wyjdzie. Może też jakoś magazyny w to by było fajnie, albo tutaj. No zobaczymy, może tutaj byśmy to jakoś podpięli. Tylko że tu jest przystanek. No zobaczymy, jakby to rozwiązać. Na razie jeszcze tu no nie ma dużo podstawowych rzeczy. Przy okazji też chciałem zachęcić nowe osoby do subskrypcji. Pomożecie mi z rozwojem kanału, za co jestem bardzo wdzięczny. Zachęcam też do innych serii, głównie związanych z II wojną światową, z RTS-ami, strategiami, survivalami też. No i zachęcam też do polajkowania i do skomentowania, ponieważ to też zawsze dużo mi daje i motywacji przede wszystkim, bo motywacja to jest podstawowa kwestia. I tak, moi drodzy, weźmiemy sobie może w takim stylu stalinistycznym, <laughs> tak to tutaj nazwali. Zaraz zobaczymy, bo tak, chciałem tutaj przy Piotrkowskiej zrobić główny ruch, tak prawdziwie, że tak powiem. Niech sobie, dobra, na razie wstrzymamy. Jakby tutaj to ładnie zrobić, no bo tył tego jest, a taki. No na spokojnie zobaczymy. 1/9, co nie tutaj, 1/12, nie bardzo kumam, o co chodzi. Jakieś takie zakończenia bym bardziej chciał, ale nie mam niestety. Ale z drugiej strony, no brzydkie to nie jest, no tylko jakby to jakoś tak... Tu są też takie, o tu są potężne, naprawdę. Tutaj takie cuda, ile to ma ludzi? Mało.
Nie, to chyba zrobimy i na inne troszeczkę. No, łódzki Manhattan też znany. Czyli co, tylko takie cuda. No, to są też takie. Takie, nie, nie, tu zrobimy kamienice. No przy Piotrkowskiej to kamienice muszą być. Zrobimy sobie w takim razie... No nie, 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 musimy tu zrobić coś ładnego. Zrobimy w ten sposób, moi drodzy. Jakość też ładna. Tylko może nie aż takie wysokie. O kurczę, to jest naprawdę. Coś takiego może by... 3 szóste? 3 dziewiąte? No nie, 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 nie. A takie coś, jak to wygląda? Też mi się nie podoba. Dobra, no to weźmiemy sobie to, te 3 szóste najbardziej są. Powiedzmy, że mamy rok 53, także trochę inaczej ta Łódź, powiedzmy, że wyglądała. Nie, no inaczej, inaczej. Ja ją, że tak powiem, może nie znaczy, pamiętać mogę pamiętać, no z książki po prostu, z Ziemi Obiecanej i z tego, że studiowałem w Łodzi, dla tych, co tam nie wiedzą. To też tą historię powtórzę, że właśnie Łódź gdzieś tam troszeczkę jest moim bliskim miastem, powiedzmy, ale średnio przepadam za tym, bo ilość, jak to powiedzieli, miasto żuli i studentów i coś w tym jest, no nie ukrywam, że tego jest najwięcej w Łodzi. Gdzie my tutaj, będą tutaj sobie chodzili. Tu mogą być dwa te eleganckie bloki. Znaczy bloki, no kamienice powiedzmy. Tutaj chciałbym... O, no nawet ładnie, ładnie powiem wam, że tu sobie możemy zrobić w ten sposób, że coś tu jeszcze się wsadzi. Okej, o no ładnie, ładnie. Tutaj też pociągniemy w tą stronę. I może być. A, no i niech nie wprowadzają się na razie, nie? Musimy zaraz tutaj zrobić, żeby w Łódź nie wolno się tu wprowadzać. Zaraz sprawdzimy, czy miasto, czy to, co tutaj zrobię. W ogóle, czy hajsu nam wystarczy na to wszystko, no bo Łódź na razie nie będzie w ogóle zarabiała, nie? No, w razie co mam te płytki chyba z moda jakiegoś. To byśmy mogli tutaj to dać, gdzieś to było Gdzie to jest? Tu jest. Drogi asfaltowe, żwirowe.
No byśmy dali po prostu w ten sposób i tyle, nie? No ale dobra, zobaczymy, zobaczymy. Ładnie to myślę, że wyjdzie. Tu już sobie zaczniemy polibudę, inne powiedzmy, że rzeczy. No taki kurde, gdzieś tam, to inne są ulice, ja wiem, ale mimo wszystko zawsze gdzieś tam jakieś podobieństwo, takie smaczki. No, w Rzeszowie też nie ma niestety tych, jak to się nazywa, moi drodzy, jak to się nazywa? Ten pomnik, wy będziecie wiedzieli dokładnie, o jaki mi chodzi. 76, Wielką C, że tak to nazwę. <laughs> Domyślicie się, ci co znają albo pochodzą z Rzeszowa, czy mieszkają. Weźmiemy sobie, gdzie są te bloki? A, bo ja patrzyłem, dobra. Już wiem czemu mogłem tutaj te mniejsze postawić. A tak to sobie tutaj walniemy 86, no to dobre są bloczki. Cenowo niestety też są drogie. 150 ludzi. 84, o to te są fajne, dobra. Weźmiemy sobie, postawimy. No, żeby tutaj byli przy stacji, nie? Zrobimy sobie, albo o, nawet w ten sposób, tak ciekawie, żeby było. Jeden tu, drugi tak. Nie, niech to będzie ładnie, prawda? O. Przy okazji miejsce zaoszczędzimy. Trochę tu ludzi będzie, także na spokojnie. Weźmiemy sobie na pewno tak policję. Bo ostatnio mamy problemy z tą policją. Mam nadzieję, że jakoś to ogarniemy sobie. Komisariat. No, duży komisariat, tak jest. Jeden zrobimy sobie tu. Okej. Drugi komisariat zrobimy sobie tutaj. O. Pyk. Komisariatów to w Łodzi chyba jest 5 czy 6, albo mi się wydaje, że więcej nawet. Także powiem wam, że trochę tego jest. Więzienie. Więzienie jest na Smutnej, z tego co pamiętam, bo łatwo ulicę zapamiętać. Więzienie sobie gdzieś tu zrobimy może. Tylko co, będą dojeżdżali? Albo tu gdzieś zrobimy. No, niech będzie gdzieś tu. Pyk. O kurde, też to drogie jest. Na razie tego więzienia nie budujcie. Bo jest drogie jak nie wiem co, niestety.
Tu sobie zrobimy. Dobra, troszkę cofnijmy. Pyk. O. To mi się podoba. No i jeszcze. Pyk. Nie, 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 dobrze. Jeszcze. Okej. No. Tak średnio mi to pasuje. Albo dobra, zrobimy starą dobrą metodę, czyli pyk i pyk, okej. Dobra, to się tu postawiło. Zastanawiam się, jak to z tymi pieniążkami jeszcze pozarządzać. Zrobimy na pewno sklep. Sklep, sklep dla ludzi, infrastrukturę. Właśnie, musimy tak, zrobić wielkie przedszkole. Może być i tutaj, nie ma problemu. Tak nawet to wypchnę tu. Szkołę. O, są takie malutkie te szkółki. Nie, szkołę też zrobimy giganta. Tutaj też by było blisko, prawda? I dom dziecka. Dom dziecka też możemy zrobić. Dom dziecka obok policji <laughs> zrobimy. Tak sobie pomyślałem, że może by to jakoś... No, dobra. Tak. Uniwersytet Polibudę. Polibudę, ojejku, to też jest drogie, naprawdę. Akademii, komisariat, sądy. O tak, sądy. Przydałby się. Sąd tutaj zrobimy. Też pamiętam, że gdzieś sąd jest. No tu jeszcze Kaliską powinniśmy. No jest tutaj trochę tego, powiem wam, że mimo wszystko. Kawał sądu naprawdę potężny. Służbę bezpieczeństwa też obok sądu zrobimy, albo jakby dało się tutaj, ale pewnie nie uda się. Nie. To tu zrobimy. Okej. Urząd miasta. Też by się przydało. Ale tu już pewnie nie wcisnę tego. Urząd miasta sobie możemy tutaj dać. Dobrze. Utrzymanie infrastruktury. No, nie ukrywam, żeby też się to należało tutaj Łodzi. 8. No, przesadziłem, ale nie, dobra, urośnie jeszcze to wszystko. Utrzymanie infrastruktury to nie wiem, czy w ogóle potrzebuję prądu, chyba nie potrzebuję. Chociaż nie. No zobaczymy. Na razie sobie zrobimy tutaj. Czy wy potrzebujecie? W ogóle zobaczmy, ile pieniędzy mamy, bo ta łódź będzie pewnie rozbudowywana etapami, bo ja po prostu nie wydolę pieniężnie z tym. No zobaczcie, jak to jedzie niestety.
O kurde, coś to się pali. Ale pechowo. Budynek, który nie mamy niestety jak w ogóle ogarnąć. Także będę musiał nowy niestety postawić. Chyba że jakimś cudem ogarną, ale nie, no nie ma. Musimy też postawić tutaj samolot, żeby w razie co sobie mógł tutaj przylecieć. Gdzie to mamy? Tutaj tą siatkę zaraz wyłączę, także na spokojnie. Gdzie my mamy w ogóle tą straż? Pewnie gdzieś to wsadziłem. O właśnie, tu. I co? Tutaj raczej nie wepchnę tego. Wozy strażackie. No nic, zrobimy sobie w takim razie tutaj gdzieś... No może być i tu w sumie. O, tu też tych robotników jest. No to akurat zrobimy tą straż, żeby była. Drogie, drogie to wszystko. Zrobimy sobie tu. Tak, tą? Czy muszę tą drogą postawić? Nie, no myślę, że... Gdzie to jest? O, szpital trzeba postawić właśnie. Bym zapomniał prawie tam. Weźmiemy sobie tutaj. Okej, i tą płytę. Płytę na helikopter. Kurczę, może i by dało się to tam dać, ale nie, no chyba nie, już nie będę kombinował. Dobra. No wiem, że zniszczył niestety, musimy to szybko odbudować. Dawajcie, 2,5 klocka to luzik. Dobra. Budować to szybciutko. Wozy, to automatycznie. No i z tą logistyką, moi drodzy, to też będziemy musieli... Ten mi to ładnie. Kasy kosztuje, ale warto. Dobra, strażaków niech będzie 15. Znajcie moją litość. <laughs> Nie no, ogólnie to się przyda to. Z tego względu. Nie wiem, czy oni to ogarną w ogóle. O nie, nie ogarną chyba.
Nie, ogarną, dobrze. Spokojnie. I dalej bawimy się z łodzią. Mamy jeszcze sporo kasy nawet. Gdzie by szpital tu walnąć? Szpital... Możemy jeden tutaj zrobić, blisko tych kamieniczek. Jaki by tutaj szpital, nie? Ole kurde, wielki kloc, moi drodzy, ogromny jest. Takie CKD prawie. Nie no, większe CKD jest z tego, co mi się wydaje. Wow, i z miejscem parkingowych dla 24 tych. Wow, wow, naprawdę przepotężnie. No dobra, ten nawet mniejszy jest, dobra. Weźmiemy na razie sobie ten. To jest taki najlepszy szpital, bo on nie jest on jakiś bardzo drogi. I taki na łódź tutaj będzie zdawał sprawę. Dawał radę. Remiza. Remizę też, no taką normalną zrobimy. Oczywiście też z helikopterem. Zrobimy sobie to tu. No, kiedyś dużo pożarów, bo fabryki podpalali. No ale to specjalnie fabrykanci też robili. Także też taką ciekawostkę wam powiem. Weźmiemy sobie tu. Pyk. Kasa leci. No zanim się tu wprowadzą, powiem wam to... Może w przyszłości jakiś trochę dłuższy odcinek coś postaram się ogarnąć. Żeby był. Weźmiemy sobie mi i tutaj ten, takie jest, dobra. Ładnie. Tu rozumiem, że się nie wprowadzacie nic, dobrze. No to na spokojnie. No i tak powolutku, powolutku ta łódź będzie kwitła. Na pewno tak, zrobimy te zakłady. Tylko zastanawiam się, co my do tych zakładów tu będziemy potrzebowali. Albo na razie się w tym wstrzymam. Zrobimy sobie jeszcze tutaj, postawimy tutaj rzeczy mamy, tereny, o właśnie, żywność. Na 2000 ludzi priora, no nie, no to jest trochę przesada. Dom handlowy. Ten ładny taki jest, no nawet, tylko że nie wiem po co dwa razy te. To mnie trochę akurat dom handlowy postawimy. Mały dom, mały, mały, mały. 20. O kurde, ale z drugiej strony. Może takie byśmy postawili. Też fajnie to się, też to w sumie spoko wygląda. Tu sobie to byśmy postawili. Jedno tu, a drugie, żeby mieli blisko, to tutaj, o.
No i spoko. Sport, no to dwa stadiony, ŁKS-u i Widzewa, także też byśmy to mogli postawić. Ale na razie nie będziemy budowali. <laughs> Zrobimy baseny, fale inne, akwaparki. Taki akwapark jest słynny w Łodzi też. Halę sportową by im można było zrobić. Zatokę sportu. Kurde, no serio, no akurat Łódź to bardzo dobrze znam. No przy tym to korzystam czasami. Także weźmiemy sobie, też tutaj gdzieś zrobimy, no. Akurat będą tu sobie z tego i z tego dochodzili. Także elegancko. No dobra, weźmiemy sobie to, wybudujemy. No i co, moi drodzy, na razie sobie tyle tutaj wybudujemy na ten odcinek. Troszkę żeśmy do przodu tutaj to pchnęli. Jak tam sytuacja z ucieczkami? No niestety to się trochę utrzymuje, ale nie jest jeszcze aż tak źle. Bezrobocie też trochę spadło. Także na troszkę zapanowaliśmy. Na pewno te statystyki się wyrównają, czyli ulepszą, jak zacznie Łódź funkcjonować, bo to miasto już będzie... No myślę, że z tą policją, z tym wszystkim tak, no nie będzie tu problemów, może tak po prostu powiem. Nie będziemy też dowalali za dużo tutaj tych mieszkańców. Po prostu mniejsze domki, czy co porobimy, zobaczymy. Pomyślimy może w przyszłym odcinku, jakby te zakłady włókiennicze zrobić. Fabryki łodzi. No i zobaczymy, jak to wyjdzie, nie? Trzymanie infrastruktury, dobrze. No i prąd przede wszystkim trzeba będzie. Tramwaje też ruszą, ale to wszystko na spokojnie. No nie mam tego hajsu. Ten Wrocław, tu i tak, że zacząłem w sumie to wszystko już tutaj robić, to tak trochę przesadziłem, bo my zbieraliśmy wtedy na pociągi. Zobaczymy, no trzeba będzie te huty też tu rozwinąć. Tu jak słodko stoi z tym, rozpakowują. Czy co to? Mają po prostu wszystkiego. Ta, no spoko. Ładnie to wygląda. Także co? Pomalutku do przodu będzie dużo odcinków z tej serii. Nie, no to na to nie ma strachu. Także ładnie. I co? I jeśli się podobało, śmiało możecie stawić lajka, śmiało skomentujcie, zawsze to też pomaga. Wpadajcie na Discorda, jeśli macie też jakieś propozycje czy coś, to piszcie tutaj śmiało. Otwarty jestem na propozycje z giereczką i innymi seriami. Także co? Trzymajcie się, hejka!